Me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Ty potrzebujesz mych dłoni, mego serca, młodego zapałem, mych kropli potu i samotności. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Dziś wyjedziemy już razem łowić serca na morzach dusz ludzkich, Twej prawdy siecią i życia. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy Dziś łów. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Ewangelicznie radykalna postawa Jana Pawła II w wierze jest dla świata znakiem wartości nieprzemijających, wiecznych. Papież żyje nimi w tak naturalny sposób, iż wszyscy dostrzegają, że nie czyni niczego dla zwykłej popularności, lecz dla niego najważniejszy jest Bóg. Jedyna miłość. U wielu osób konsekwencja papieża w głoszeniu Chrystusa oraz wierność obranej drodze budzi szacunek i uznanie. Dla zatwardziałych jednak, tak jak Chrystus, pozostaje znakiem sprzeciwu. Mimo zamachu na własne życie jest niezłomny w dochowaniu wierności Bogu. Nieustannie prosi, by otworzyć dla Chrystusa drzwi ludzkich serc i granice państw. Obojętność i ignorancja głosu papieża ze strony wielu możnych tego świata przypomina nieraz walkę z wiatrakami. Wyrazem takiej sytuacji jest apel Piotra naszych czasów o odwołanie się do Boga w Konstytucji Europejskiej, bądź co bądź chrześcijańskiej Europy. W kontekście głoszenia prawdy i upominania się o nią, stan ducha papieża i świadomość misji, jaką ma do spełnienia wobec świata i człowieka, oddają w pełni słowa pieśni, którą wyśpiewał bohater Don Kiszota Cervantesa. Śnić sen najpiękniejszy ze snów, iść w bój w imię cierpień i krzywd i nieść ciężar swój ponad siły, iść tam, gdzie nie dotarłby nikt.
Co wyraża się wolą u papieża, iż chce iść tam, dokąd zechce zaprowadzić go Bóg. Zachowując w duszy taką świadomość misji swego powołania, Jan Paweł II na każdym kroku tego, co czyni, pragnie swoją służbą wielbić Boga. Domine Deus.
Domine Deus, Rex Caelestis, Deus Pater, Deus Pater Omnipotens. Domine Deus, Deus Pater Deus, Rex Caelestis, Pater Omnipotens. Domine Deus, Domine Deus, Rex Caelestis, Deus Pater, Deus Pater, Pater, Pater Omnipotens.
Pater, Pater omnipotens.